O co chodzi z tym Ziobro? Ludzie się pytają, o co chodzi z tym Ziobro. Już abstrahuję od tego, że był na czele zorganizowanej grupy przestępczej, która wykradała pieniądze ze Skarbu Państwa, za co była kara śmierci w PRL-u i powinna być przywrócona do takich bandytów jak Ziobro. A przeciwko niemu zeznało już tysiące świadków i wiemy, że jest po prostu on herszt. Znaczy, świadkowie są tylko dla procesowych potrzeb przesłuchiwani. Trzej kluczowi to oczywiście to jest ten bandyta, co został w Anglii zatrzymany i teraz sędzia angielski powiedział, że nie będzie tego przygłupa utrzymywał na koszt podatnika brytyjskiego, więc ma mieć obrączkę i ma mieć areszt domowy. Czyli jakby areszt więzienny zamienił na areszt domowy, ponieważ sprawa ekstradycyjna będzie dopiero za pół roku. I stwierdził, że Anglicy nie będą płacić za takiego przygłupa i ma zapłacić za to, że prawie 3 miliony złotych za to, że po prostu w tym więzieniu w ogóle na Anglii przebywa. No i może z Anglii wyjeżdżać, i tak dalej, i tak dalej. Później go do Polski cofną i w Polsce dostanie 25 lat więzienia. Chyba że będzie zeznawał przeciwko Ziobro, wskaże go jako szefa grupy, oczywiście go jako szefa grupy wskaże, tak już jako szefa grupy wskazał już ten przygłup, co z Dominikany uciekał i go tutaj ekstradycję zrobili z Dominikany. I po prostu wiemy, że Ziobro dostanie 25 lat więzienia. To jest jakby stuprocentowo pewne, tak? Na podstawie tego, co wiemy, co zrobił. Teraz jeżeli chodzi, co on mówi. On mówi o tym, że Trybunał Kaczyńskiego to jest jakiś Trybunał Konstytucyjny. Nie. Trybunał Konstytucyjny to jest trybunał, który składa się z sędziów. Który składa się z sędziów. Trzeba być sędzią, tak? Trzeba być sędzią, a nie politykiem. A w Trybunale Kaczyńskiego siedzą politycy, pisowcy, którzy udają sędziów. Więc to wszystko to, co mówią, jest jakby nieważne. Po drugie, Tusk bardzo fajnie robi, bo mówi, że skoro oni sobie coś piszą, tak jak ja bym sobie coś pisał, czy ty byś sobie coś pisał, no to czemu Tusk miałby to publikować? Nie, koniec, kropka. Winą Tuska jest tylko to, że on w ogóle ich jeszcze wszystkich nie aresztował. Bo jak ja bym sobie siedział na przykład w Trybunale Konstytucyjnym, to byłbym aresztowany, więc czemu tamci nie są aresztowani, prawda? I to jest właśnie największy błąd Tuska, że po prostu tego nie rozgranicza, bo on nie chce jakiś tam taki robić zaostrzenia. A tu nie ma żadnego zaostrzenia. Jeżeli ktoś, kto nie jest sędzią, ktoś, kto jest politykiem pisowskim, ktoś, kto został wybrany w sposób wadliwy, czyli przez tak zwaną neo-KRS, która była znowu nie KRS-em konstytucyjnym, tylko politycznym, pisowskim organem, który pisowców tylko do sądów wkładał, przybierańców, no to wiadomo, że wszystko dalej tak samo już jest bezprawne. I to orzekły wszystkie światowe, wszystkie międzynarodowe oraz polskie sądy, prawda? Więc po prostu wiemy, że Trybunału Konstytucyjnego nie ma, nie ma KRS, jest tylko i wyłącznie Trybunał Kaczyńskiego i te wszystkie sądy, gdzie są jeszcze ci pisowcy udający sędziów, w związku z tym, że byli wybrani przez pisowców, a nie przez sędziów. Nie są sędziami, bo tak stanowi o tym konstytucja. Nie ma o czym tu dyskutować. No i teraz ten Ziobro cały kilka razy unikał przesłuchania. No i w końcu go siłą przez policję chcieli doprowadzić. Policja miała prawo wejść do tej telewizji, do tej pseudo-telewizji Republiki, na którą setki milionów pompowała, która teraz im zastępuje TVPUŻ. I co? Chciałbym, żeby go tam po prostu aresztowano. Oczywiście policja mimo, że mogła wejść, bo prokurator może do 2 dni wstecz wydać taką decyzję o możliwości wejściu, kiedy zostanie podejrzenie, że tam zbieg, czyli ten właśnie Ziobro się, ta szmata pisowska ukrywa. Ta kurwa makaron, miękiszon, naleśnik kurwa, czy jak tego chuja nazwać. Możecie jak chcecie. Co po prostu, dlaczego mam być aresztowany? Słuchajcie, no ja mam takie pytanie do Ziobro. No skoro Ziobro walczy z nowotworem, no to dlaczego się dziwi, że my Polacy z takim nowotworem jak on, prawda, chcemy walczyć? No to niech on też porzuci nowotwór, walkę z nowotworem, to my też porzucimy walkę z nim jako nowotworem, prawda? No to jakaś musi być konsekwencja w tym wszystkim, no. Więc ta szmata pisowska oczywiście przyszła, <clears throat> komisja bardzo fajnie się zachowała, dała 30-dniowy areszt, sąd teraz to klepnie i kurwa pisowska będzie pewnie albo na Białoruś, albo do Moskwy, albo do Orbana, do jednego z tych putinowskich organów się chowała. No i tak uważam, że powinni w tym momencie normalnie być samoloty, helikoptery wysłane, porwanie go do Polski i tutaj normalnie 25 razy lat razy 10, jak żeby ta kurwa pisowska nigdy z więzienia nie wyszła. Pozdrawiam.